Witajcie na moim kanale. Dziś pokażę Wam karcianą sztuczkę. Możliwe, że takich odcinków z sztuczkami karcianymi będzie parę. No a ja zapraszam Was do oglądania. Tą sztuczką będziecie mogli zachwycić dużo osób, na przykład Waszych przyjaciół, rodziców, ogólnie rodziny. Zaczynamy. Dobra. Tutaj mam karty, z których dzisiaj będę korzystać. Ok. O Jezus, coś mi nie idzie. Dobra. Pokażę Wam sztuczkę karcianą. Od razu z wyjaśnieniem, bo niestety nie ma nikogo, kto mógłby być widzem. Więc pierwsze co musimy z talii wybrać, potrzebna nam jest pełna talia. A właściwie to, żeby wybrać z niej same damy i króle. Więc ja to teraz będę robić. Prawdopodobnie one są w jednym miejscu, bo przed chwilą niedawno robiłam tą sztuczkę i pewnie nie wymieszałam kart, pewnie są gdzieś po prostu wsadzone w tą talię. Wszystkie obok siebie. O, tak miałam rację. Dobra. Resztę talii, wszystkie inne karty odkładamy sobie gdzieś na bok. Dobra. I jeszcze zanim zaprosimy widza, musimy ułożyć sobie musi być ta kolejność, tak? To sztuczka nie wyjdzie. I zanim jakby zaprosimy widza, żeby właśnie pokazać mu tą sztuczkę, to ułóżmy w takiej kolejności te karty. Pod spód idą króle, ale teraz tak, te króle muszą być dobrze ułożone. Czyli najpierw idzie ten król. Nie znam ich nazw za bardzo, więc będę po prostu Wam pokazywać. Później idzie serduszko król. Później idzie ten król i ten król. Ok. I tak i taka kolejność właśnie ma być.
Ok. Już ułożone króle odstawiamy sobie gdzieś na boczek. I tak samo układamy damy, czyli to serduszko, to coś i to. Dobra. Damy idą na wierzch. I teraz już możemy zaprosić widza. Oczywiście nie mówiąc mu, że specjalnie układaliśmy karty. Pokazujemy mu po prostu wszystkie karty i mówimy, żeby w myślach pomyślał sobie o jednej i ją zapamiętał. I ten tutaj znaczek, i kolor, i król czy dama. Ok. Jeżeli już to zrobił, to robimy coś takiego. Karty odwracamy jakby tyłem do góry i robimy coś takiego. Pierwsza karta idzie na dół, a druga do góry. I robimy coś takiego. Do góry i na dół. Zaczynamy od karty, żeby szła na dół, a później na górę, na dół, na górę, na dół. Karty z góry wyjmujemy do prawej ręki. I pytamy się, czy tutaj jest jego karta. Powiedzmy, że jest, bo wybraliśmy damę serduszko. I teraz tak, tu jest taka zasada. Jeżeli w pierwszej rundzie, bo są jakby trzy rundy, jeżeli w pierwszej rundzie karta jest w kupce, to kupka z kartą widza musi iść na górę, czyli w naszym przypadku jest, to idzie na górę. Pamiętamy, że to jest dama serduszko, tak? I robimy tak jeszcze raz. Dobra. Karty z góry wyjmujemy do prawej ręki i pytamy się, czy tutaj jest karta widza. On odpowiada w naszym przypadku, że nie ma, tak? I teraz tak. W pierwszej rundzie karta z kubką widza, kubka z kartą widza idzie na górę, a w drugiej kubka z kartą widza idzie na dół, czyli w tej nie ma, więc w tej jest w takim razie, więc ta idzie na dół, a ta na górę. Znów. I jeszcze raz to robimy. I pytamy się, czy tutaj jest karta widza. W naszym przypadku jest. I teraz w trzeciej rundzie kubka z kartą widza również idzie na górę. Ok, tak już przygotowaną kubkę, oczywiście już przy widzu, rozkładamy na dwie części, od lewej, zaczynając od lewej strony. Tak. Tak.
Ok, bierzemy kubkę po prawo i pytamy się, czy Twoja wybrana karta to dama. No i właśnie tutaj na podstawie oto tego znaczku. I widz odpowiada, że tak, bo już tak ustaliliśmy. Bierzemy lewą kubkę i rozkładamy ją też na dwie od lewej strony. Pytamy się, czy jest ona czerwona. No jest czerwona, tak? Bo serduszko niby nie wiemy, ale tak, no ale na przykładzie jest, serduszko jest czerwone, tak? I też rozkładamy od lewej. Pytamy się, czy to jest serduszko i pokazujemy jego kartę. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie sztuczki. Myślę, że Wam się podobała. Na pewno zaskoczycie tą sztuczką wiele osób. I tutaj mamy kartę Wiza. Do widzenia. Pa, pa.